Kiedy jesteśmy mali, chcemy być duzi. Kiedy wkroczymy w dorosłość, to żałujemy, że nasze dzieciństwo minęło tak szybko, zatem z beztroskiego czasu warto korzystać na maksa.
Dlaczego fajnie jest być dzieckiem?
Bo można dostawać rzeczy za darmo.
Jak się jest dzieckiem, jest więcej frajdy i zabawy niż się jest dorosłym.
Dzień Dziecka obchodzony pierwszego czerwca to doskonała okazja do podziękowania wszystkim dzieciom za to, że po prostu są. Oczywiście z perspektywy najmłodszych najlepszą formą takich podziękowań są prezenty.
Dziewczyny, powiedzcie, jakie prezenty dostałyście no, z okazji Dnia Dziecka?
Ja dostałam Rainbow High, taki plecaczek i mikrofon. Ja dostałam dwa pluszaki i dużo ubrań i diabełki. Jeszcze Jedi Fruitsy dostałam.
Czy Dzień Dziecka to tylko jeden dzień w roku? Czy to święto dzieci, czy może również rodziców?
Sądzę, że dzieci nasze, wszystkich, Dzień Dziecka mają codziennie.
Jakie to uczucie jest być rodzicem, szczególnie w takim dniu?
W tym dniu cudowne, przeszczęśliwe, a na co dzień to jest też i charówka, ale opłaca się, na pewno.
Dzieci kochają prezenty, ale niektóre wydarzenia bardzo mocno wbijają się w ich pamięć i po latach chętnie wspominają wspólne zabawy z rówieśnikami. W Dzień Dziecka wiele instytucji dba o uatrakcyjnienie tego święta.
Zachęcamy do aktywności artystycznych, malowania, rysowania. Uczymy sztuki kolażu. Postawiliśmy na dwa motywy, które pojawiają się na wystawie Marty Antoniak. Lody i tęcza. Coś, co się kojarzy też integralnie z Dniem Dziecka. Kolejki ustawiające się dzisiaj po lody tego dowodzą, żeby się dobrze kojarzyło ten dzień i sztuka.
Takie wspólne świętowania to również doskonała okazja do popisów i publicznego pochwalenia się swoimi talentami.
Co wam daje taniec? Jakie są jego plusy?
No, na pewno daje to dużo radości, no bo my lubimy tańczyć i też mamy dzięki tańco, tańcowi dużo sukcesów, bo jeździmy na, tak, jeździmy na różne zawody i wygrywamy różne zawody właśnie.
I pasję.
Zdolnych dzieci nie brakuje, podobnie jak nie brakuje dziecięcych marzeń. Większość inspirowana jest bajkami. Organizatorzy Dnia Dziecka w Ostrowcu Świętokrzyskim zadbali o taką bajkową, disneyowską atmosferę.
Ulepimy dziś bałwana, na rower może wolisz iść. Czy długo jeszcze tutaj czekać mam, bo do obrazów zacznę gadać tu jak nic. Jedziesz, Joanna?
Bardzo cieszę się, że mogę wcielić się w księżniczkę, a jest nią księżniczka Anna z Krainy Lodu. To był taki casting bardzo, że tak powiem, rozbudowany. Wiele osób, które próbowały się do tej roli. No i jak dostałam ten telefon, gdzie okazało się, że zostanę śpiewającą Anną z Krainy Lodu, Ojejku, pamiętam, byłam w pociągu i bardzo, ale to bardzo się ucieszyłam.
Magda Wasylik i jej koleżanki Katarzyna Łaska i Weronika Bohate w zaczarowany świat disneyowskich bajek zabrały najmłodszych na dźwiękach popularnych utworów muzycznych.
Mam tę moc, mam tę moc, rozwalę to, co się tli. Mam tę moc, mam tę moc, wyjdę i zatrzasnę drzwi. Bo oto ja, promieniem dnia. Mam tę moc, mam tę moc, od lat coś w objęciach chłodu mnie pcha.
Piosenki Disneya są bardzo trudnymi utworami przeważnie. Ja wiem, że dzieciaki uwielbiają je sobie same, sam, sam w domu śpiewać z rodzicami. Jednak jeśli tak z wokalnego punktu widzenia jest to duża gimnastyka, szczerze mówiąc.
Wszyscy aktorzy i wokaliści zgodnie potwierdzają, że nie ma wdzięczniejszej, choć bardzo krytycznej publiczności niż dzieci. One widzą i czują często więcej niż dorośli. Dzieci mają swoją listę przebojów, dorośli również.
Na pewno najbliższa mojemu sercu oczywiście jest piosenka Pół kroku stąd z Vaiany Skarbu Oceanu, ale tutaj muszę powiedzieć, że tak jak nagrywamy je w studiu, mamy wiadomo kilka podejść do tego. Tak po nagraniu i po premierze, kiedy po raz pierwszy poproszono mnie, żebym zaśpiewała na żywo piosenkę Pół kroku stąd, przyznam, że musiałam spędzić nad tym naprawdę sporo czasu, ponieważ okazało się, że ten numer jest na maksa trudny. <laughs> Także mm, ten czas, kiedy się ze sobą, ze sobą tak naprawdę zaprzyjaźniliśmy, to był właśnie ten czas koncertowy, gdzie mogłam ten utwór wykonywać bardzo, bardzo często.
Jak trafić w gusty dziecka, jak zorganizować imprezę, aby zaciekawić najmłodszych? Dla organizatorów to zawsze duże wyzwanie.
Myślę, że to jest fajny element, który no, będziemy się starać w kolejnych latach nie tyle co powtarzać, co poszukiwać jakichś jeszcze innych e, inspiracji. E, głosów podkładanych pod bajki, e, czy te polskie, czy te hollywoodzkie, jest bardzo dużo, więc myślę, że jeszcze parę nazwisk może się tutaj spokojnie pojawić.
Dzień Dziecka kojarzy się zawsze z radością, uśmiechem i słońcem. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby przedłużyć go pozytywnym nastawieniem, tym bardziej, że przed nami wakacje. Imprez plenerowych nie zabraknie.
Każda z nowych dróg, każdy świeży ślad, każdej ścieżki łuk wiodą znowu w świat, który z marzeń znam, który jest gdzieś tam, tam gdzie pragnę być, gdzie się niebo i morze chcą zejść, coś woła daleko w marzeniach.